Biołe gąski biołe po stawie pływały, Marysi serduszko mocno radowały, Marysi serduszko mocno radowały. Piórka bielusieńkie, ta puchowo piana, będzie mieć pierzynkę Marysia kochana, będzie mieć pierzynkę Marysia kochana. W zimowe wieczory wcale nie zawadzi, jak po darciu pierza Jasio odprowadzi, jak po darciu pierza Jasio odprowadzi. Białe gąski białe bogactwo dawały, poduchy pierzyny posag to niemały, poduchy pierzyny posag to niemały. Obłoki na niebie aż się uśmiechają, pomiędzy gąskami po stawie pływają, pomiędzy gąskami po stawie pływają. Dziewczyna się cieszy, wyprawkę szykuje, Jasio za Marysią młocka wypatruje, Jasio za Marysią młocka wypatruje. Na tym bozym świecie wiecznie tyle bóli, leciutko pierzynka niedole utuli, leciutko pierzynka niedole utuli. Bo zimową porą, gdy mróz tęgi trzyma, schowa się pod piórka Marysi rodzina, schowa się pod piórka Marysi rodzina. Piórka bielusieńkie, ta puchowo piana, będzie mieć pierzynkę Marysia kochana, będzie mieć pierzynkę Marysia kochana.